Dzień dobry. Nazywam się Luiza Jałowiecka, jestem mentorką kobiet dojrzałych. Od lat praktykuję jogę i ajurwedę, ucząc, że prawdziwa siła rodzi się z harmonii. Tej harmonii w ciele, w sercu i w umyśle. Zapraszam Cię do spotkania z ajurwedą, która nie jest kolejną teorią, ale jest sztuką życia. Witaj w przestrzeni, w której możesz zadbać o siebie z czułością i świadomością. A dzisiaj porozmawiamy o akceptacji. Często słyszymy zaakceptuj siebie, ale co to właściwie znaczy? Dla mnie akceptacja to nie jest ani rezygnacja, ani zgoda na to, co mi nie służy. To jest umiejętność spojrzenia na siebie z taką ogromną łagodnością. Przede wszystkim bez walki z własnym ciałem, bez krytyki za to, jak wyglądam, czy jak się czuję, czy też jak się zachowuję. Dla mnie akceptacja to jest umiejętność powiedzenia sobie, zmiany są naturalne. Nie jestem zepsuta, stara czy do niczego. Po prostu się zmieniam. I rzeczywiście ajurweda uczy nas, że całe życie to jest cykl zmian. I przechodzimy przez takie główne trzy etapy, z których każdy jest związany z jedną z dosz. O doszach już wiesz, bo o tym już opowiadałam w poprzednich odcinkach. Ale dzisiaj opowiem Ci o doszach w aspekcie naszego życia. Zaczniemy od doszy kapha, która jest związana z dzieciństwem. To jest czas wzrostu, budowania takiej stabilności. To jest ten moment w naszym życiu, kiedy nasze ciało rośnie, jest pełne energii, ale też jest skłonne do gromadzenia. To jest ten czas, kiedy uczymy się ogromnie dużo, bo gromadzimy wiedzę. Pitta to jest czas dorosłości, to jest czas działania, ambicji, realizacji celów. Dominują wtedy ogień, pasja, determinacja, ale też skłonność do przeciążenia. To jest ten czas w naszym życiu, kiedy budujemy się zawodowo, sięgamy po kolejne stanowiska, zakładamy rodziny, spełniamy się w roli matek. I Vata to jest czas dojrzałości. To jest etap refleksji, mądrości, takiego głębokiego wglądu w siebie i niezwykłej wrażliwości. To jest ten moment, kiedy ciało staje się bardziej suche, bardziej sztywne, bardziej kruche, a nasz umysł jest bardziej niż do tej pory podatny na lęk i niepokój.
Zmiany hormonalne w okresie okołomenopauzalnym to jest naturalny proces, ale kiedy nasze dosze wychodzą z równowagi, kiedy zaburza się ten nasz balans, to zaczynają się pojawiać objawy, które mogą nam się wydawać trudne do zrozumienia i do zaakceptowania. To właśnie ajurweda uczy nas, że te objawy to nie jest jakiś błąd. To jest po prostu informacja o tym, czego nasze ciało potrzebuje. I chwilkę opowiem Ci, jak zmiany hormonalne wpływają na nasze dosze, bo to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co jeśli wiesz, że w Twoim ciele i umyśle prze, przeważa dosza kapha, pitta czy vata, to co może Cię czekać? Czego możesz się spodziewać? Zaczniemy od kafy. Kiedy kafa nam się zaburza, to dominuje, zaczyna dominować ciężkość, stabilność, wilgoć. Jak nasze ciała reagują na zmiany hormonalne wtedy, kiedy mamy nadmiar kafy? No właśnie zaczyna się skłonność do przybierania na wadze. To jest ten moment, kiedy nagle zaczynamy tyć, patrząc na jedzenie. Zatrzymuje nam się woda w organizmie. To są właśnie te opuchnięte kostki, worki pod oczami, spuchnięte takie ciało. Czujemy taki zastój w ciele, ale też czujemy bardzo mocno zmęczenie, trudność z motywacją, przygnębienie, brak chęci do działania, takie mocne wycofanie się, taka chęć zostania na miejscu. Co nam wtedy pomoże? Przede wszystkim ruch, ale też lekka dieta, stymulacja zmysłów, regularność, na przykład w aktywności fizycznej. Jeśli chodzi o kuchnię, to świetnie sprze- sprawdzą się delikatne przyprawy, ciepłe posiłki. Jeśli chodzi o aktywność fizyczną, to ja nie mam na myśli tutaj od razu y, jakichś pobytów na siłowni męczących i wykańczających trzy razy w tygodniu. Dla takiej osoby, która czuje, że tej kafy jest w jej ciele za dużo, wystarczy jak po jednym, dwóch posiłkach przejdzie się na spacer. dziesięć minut spaceru to jest piękna aktywność fizyczna, która może być pierwszym krokiem do utrzymania zdrowia. Jeśli chodzi o pitę, kiedy pita nam się zaburza, to zaczyna dominować ogień, intensywność, takie ciepło. I łatwo się domyśleć, że w ciele odczujemy to jako uderzenia gorąca, nocne poty, takie nadmierne podekscytowanie, frustracja, irytacja, bardzo łatwe wybuchy złości, potężna krytyka wobec siebie i świata. Pojawiają się też problemy ze skórą, wszelkie zaczerwienienia, jakieś wysypki. Może pojawić się refluks.
Co najlepiej pomaga zaburzonej picie? Wszystko co, to, co ją wychłodzi, czyli kontakt z naturą, medytacja, wychładzające, uspokajające oddechy. Oczywiście chłodne napoje i chłodne jedzenie. Nie mówię o zimnych, wyciągniętych z lodówki napojach, ale o chłodnych, w takiej temperaturze pokojowej. Pitta, która ma z natury silny ogień trawienny i dobrze trawi, może sobie pozwolić na więcej surowych warzyw i unikanie tego, co jest bardzo ostre, czyli ostre przyprawy, meksykańska kuchnia to nie jest najlepsze rozwiązanie dla zaognionej pity. I ostatnia jest vata. Kiedy vata jest w nierównowadze, to pojawia się lekkość, suchość, nadmierny ruch i taka sztywność. W naszym ciele, w naszym umyśle to się może manifestować nadmiernym niepokojem, takim lękiem o wszystko, o jutro, o pracę, o dzieci, o rodzinę, o zdrowie, o pieniądze, o wszystko. Takim uczuciem rozproszenia, takim, taką trudnością w skoncentrowaniu się na tu i teraz w wykonaniu jednego zadania. E, takie, taki natłok myśli będzie też bardzo charakterystyczny dla waty, ale to się może objawiać również problemami ze snem, ponieważ ta ciężko pracująca głowa nie pozwoli nam zasnąć i przespać spokojnie całej nocy. Oczywiście ta suchość to objawia się jako sucha skóra, suche włosy, suchość w ciele, na przykład swędzące suche oczy. No i pojawiają się problemy trawienne. Nieregularnie, nieregularne wypróżnianie czy wzdęcia to jest takie bardzo charakterystyczne dla zaburzonej waty. To uziemie, co, czego potrzebuje vata, to uziemienia i rutyna. To są bardzo ważne rzeczy. Rutyna, czyli zaplanowane posiłki, ciepłe, ciężkie masaże, ciepłe masaże olejowe albo chociaż masaż głowy, masaż stóp wieczorem przed pójściem spać też sprowadzi watę do tu i teraz. Z ciepłych naparów ziołowych świetnie się sprawdza herbata imbirowa albo herbatka z kopru włoskiego. Także to są takie mm, wskazówki na już, na tu i teraz. A teraz, jeśli pozwolisz, to na chwilę zatrzymaj się. Weź głęboki wdech i wydech i pomyśl, jakie objawy zauważasz u siebie. Czy twoje ciało mówi ci, że potrzebujesz więcej spokoju, więcej lekkości, a może więcej wychłodzenia? Nie oceniaj się. Po prostu obserwuj.
Jeśli pozwolisz, to zaproszę Cię do maleńkiego, krótkiego ćwiczenia. Weź głęboki wdech z intencją przyjęcia tego, co jest. I wydech z intencją puszczenia, puszczenia walki ze sobą. I jeszcze raz weź głęboki wdech z taką absolutną akceptacją tego, kim jesteś i co masz. I wydech z całkowitym odpuszczeniem. I jeszcze raz wdech i w myślach powiedz sobie: akceptuję siebie w procesie zmiany. Jestem w porządku taka, jaka jestem. I wydech z takim poczuciem ulgi, relaksu i całkowitego odprężenia. Pamiętaj, zmiany hormonalne nie są ani dobre, ani złe. Nie oznaczają końca czegoś, utraty czy rezygnacji z siebie. Zmiany hormonalne to początek nowego rozdziału. Rozdziału życia, w którym możesz nauczyć się siebie na nowo. Jeśli interesuje Cię temat zdrowia własnego ciała, poznania siebie, to zapraszam Cię do wspólnej podróży. Znajdziesz mnie w przestrzeni Kobieca Prawda.